Witajcie. Dzisiaj omówię rozwiązanie zadania z analizy finansowej z Olimpiady Wiedzy Ekonomicznej z 36 etapu, czyli z 23 roku. To zadanie spowodowało trochę problemów, ponieważ mamy tu rachunek zysków i strat w układzie porównawczym. Bardzo popularnym wśród przedsiębiorstw, ale troszeczkę trudniejszym do zrozumienia dla uczniów. Spójrzcie na samo zadanie. To akurat wziąłem z klucza, który pojawił się na stronie i no warto powiedzieć, że ten klucz chyba jest nie do końca poprawny, w sensie w materiale musiało być coś innego, ponieważ ta tabela, którą tu widzicie, zawiera prawie wszystkie rzeczy, które później są w pytaniach, więc na pewno uczniowie zobaczyli co innego. Warto też zauważyć, że na samej górze jest informacja o tym, jaka była suma bilansowa. Do tego wrócimy za chwilę. Zanim przejdziecie dalej, jeżeli nie wiecie, jak wygląda rachunek zysków i strat w układzie porównawczym, to proponuję obejrzeć filmik z kanału Prosta Ekonomia na ten temat. Jest to najbardziej popularny rachunek zysków i strat wśród niedużych przedsiębiorstw. Generalnie duże przedsiębiorstwa będą miały rachunek w układzie kalkulacyjnym. Różnica między nimi jest taka, że rachunek w układzie porównawczym opiera się na kosztach rodzajowych, czyli koszty są zgrupowane mniej więcej według tego, czego one dotyczą. Jeżeli na przykład mamy faktury zakupowe za materiały, to wchodzą w koszty materiałów. Jeżeli mamy faktury usługowe, to wchodzą w koszty usług obcych. Jeżeli mamy naliczone wynagrodzenia, to wchodzą w wynagrodzenia. Więc sprawa jest dość taka prosta z punktu widzenia tego, jak to księgujemy. I tak rzeczywiście pokazujemy to w rachunku zysków i strat. Natomiast w rachunku kalkulacyjnym koszty rodzajowe są grupowane według tego, czego one dotyczą po stronie przedsiębiorstwa, czyli koszty produkcyjne na przykład są sumowane w koszty wytworzenia, a koszty obsługi dostaw do klientów będą sumowane w koszty sprzedaży, natomiast koszty na przykład ogólnego marketingu czy ogólnie funkcjonowania przedsiębiorstwa będą wpisywane w koszty ogólnego zarządu. I to bez względu na to, czy to są koszty usług, czy dostaw, czy czegokolwiek innego, będą grupowane według tego, jakiej funkcji dotyczą. Czyli z punktu widzenia księgowego trudniej jest sporządzić rachunek zysków i strat w układzie kalkulacyjnym, a ten w układzie porównawczym jest znacznie prostszy. I warto też może pamiętać, że jeżeli przedsiębiorstwo przygotowuje ten rachunek w układzie kalkulacyjnym, to w informacji dodatkowej znajdziecie też informację o kosztach rodzajowych. To się często przydaje przy analizie.
Pierwsze pytanie dotyczyło tego, jakich kosztów rodzajowych nie ma w tabeli. Akurat w tym, co Wam pokazałem, wszystkie koszty były, natomiast pytanie to dotyczy tego, co znajdziemy w załączniku do ustawy o rachunkowości, gdzie jest wzór, co uwzględniamy w rachunku zysków i strat w układzie porównawczym. I macie tutaj ten wzór po prawej stronie, czyli patrząc na różnicę możemy powiedzieć, których pozycji brakowało w zadaniu. Drugie pytanie polegało na obliczeniu kwoty amortyzacji, czyli jednego kosztu rodzajowego, na podstawie sumy kosztów rodzajowych i po prostu wyliczenia tej kwoty, której brakowało. Znowu, ponieważ akurat w kluczu była nie ta tabelka, to nie mogę Wam dokładnie pokazać, jak to było policzone, ale idea jest prosta. Chodzi o to, że jak jednej kwoty nam brakuje, znamy sumę i znamy pozostałe kwoty, to możemy obliczyć to, czego nam brakuje, bo wszystkie koszty sumują się do kosztów razem. Ciekawsze jest pytanie C o wskaźnik pokrycia odsetek. Najpierw interpretacja wskaźnika. Jest to generalnie taki wskaźnik, który pokazuje, na ile przedsiębiorstwo ma bufor bezpieczeństwa w zyskach do pokrycia kosztu odsetek. Czyli ile razy mogłyby się odsetki zwiększyć, a przedsiębiorstwo by jeszcze nie notowało strat. I bezpieczne firmy generalnie będą notowały ten wskaźnik na poziomie wielokrotności. Natomiast warto pamiętać, że to nie jest wskaźnik płynności, czyli on tylko mówi o tym, jakie są zyski, jakie są koszty. Natomiast nie mówi o tym, czy przedsiębiorstwo ma gotówkę faktycznie, żeby te odsetki zapłacić, a w szczególności nie mówi, czy ma gotówkę, żeby zapłacić raty kapitałowe na swoich zobowiązaniach. Do tego mamy inne wskaźniki, wskaźniki płynności. Samo obliczenie jest proste, warto tylko pamiętać, że ponieważ liczymy koszt odsetek, to musimy w związku z tym go dodać do zysków i robimy to dodając do zysków brutto, ponieważ podatek liczy się dopiero po odsetkach. Odsetki są kosztem jakby uzyskania przychodu, więc podatek jest mniejszy, im większe są odsetki. Natomiast gdyby przedsiębiorstwo pokryło swoim zyskiem brutto całe odsetki, to wtedy zysk netto wyszedłby 0, ten przed opodatkowaniem, i po opodatkowaniu oczywiście byłoby też 0, no bo nie płacimy podatku od nieistniejącego zysku. Więc z tego względu bierzemy zysk brutto, licząc od dołu tabeli, dodajemy do niego odsetki, no i patrzymy, czy ile razy tego starczy na pokrycie odsetek. Tutaj wynik to 6,14, czyli możemy powiedzieć, że mogłyby odsetki wzrosnąć sześciokrotnie i jeszcze przedsiębiorstwo nie notowałoby strat.
Pytanie kolejne o wartość odchylenia bezwzględnego majątku całkowitego. Tutaj musicie zauważyć, że na górze w poleceniu była informacja o sumie bilansowej. Z sumy bilansowej właśnie bierzemy ten majątek całkowity. Odchylenie to po prostu różnica, czyli ile było na końcu roku minus ile było na początku roku, daje nam wynik. Ta różnica, która tu wynosi akurat dość dużo, bo jest to prawie 20%, może wynikać ze zmian sald dowolnych aktywów, czyli i trwałych, i obrotowych, może wynikać z zmiany środków pieniężnych, na przykład przedsiębiorstwo wzięło kredyt, który na razie jest w formie jeszcze gotówkowej i nie został jeszcze zainwestowany. Generalnie, jeżeli rośnie majątek, to jest to zazwyczaj pozytywny sygnał, bo to znaczy, że przedsiębiorstwo rośnie. W tym momencie warto pamiętać, że słowo suma bilansowa oznacza sumę po każdej ze stron bilansu, czyli suma bilansowa to jest to samo co aktywa razem i to samo co pasywa razem. Przy czym aktywa możemy rozbić na trwałe i obrotowe, a pasywa na kapitał własny i zobowiązania. To wszystko się sumuje do sumy bilansowej po każdej ze stron, no i pasywa są równe aktywom. Czyli jeżeli rośnie majątek całkowity, to dlatego, że rosną aktywa, no i jednocześnie rosną też pasywa. Musi jedno rosnąć i drugie naraz, to jest suma bilansowa. Tutaj warto było o tym wiedzieć, tak, że ta suma bilansowa właśnie to jest majątek całkowity. Kolejne pytanie o względną wartość tego wskaźnika, czyli po prostu procentowy przyrost. Jest to 18%. Tu akurat pytanie było wskaźnik dynamiki, a nie stopę wzrostu. No i z tego względu odpowiedź powinna być 118%, a nie 18%. Takie wskaźniki relatywne są wykorzystywane głównie do porównań pomiędzy przedsiębiorstwami. No więc pamiętajmy, że w małej firmie 18% to może być mała kwota, a w dużej firmie to może być ogromna kwota. Tak? Czyli mówimy o całkowicie innej skali, na przykład inwestycji. I o tym należy pamiętać, kiedy analizujemy konkretną firmę. Ostatnie pytanie jest nieco podchwytliwe, bo pyta o uwzględnienie wskaźnika CPI, czyli cen towarów i usług konsumpcyjnych w obliczaniu wskaźnika dynamiki majątku. Czy tak naprawdę mogłoby to dotyczyć każdego wskaźnika? Czy powinniśmy jakąś korektę zrobić i przeliczyć przez właśnie inflację? No bo jest rzeczą naturalną, że kwoty na różnego rodzaju fakturach, które przedsiębiorstwo płaci przykładowo, no rosną razem z inflacją. To jest sensowne. I pytanie, czy powinniśmy to zdjąć, ponieważ zaburza nam to widok. No, są argumenty za i przeciw. Generalnie za możemy powiedzieć, że inflacja oczywiście powoduje zmiany, ale nie są to zmiany wynikające z decyzji zarządu, więc powinniśmy usunąć te zmiany.
Przeciw z kolei możemy powiedzieć, że no, to jest dobry pomysł, ale wskaźnik zmiany cen towarów i usług dotyczy towarów i usług konsumpcyjnych, a nie towarów i usług, które nabywa przedsiębiorstwo. W związku z tym ten wskaźnik cen może nie odpowiadać zmianom cen po stronie kosztów czy inwestycji przedsiębiorstwa. Z kolei kolejny argument za jest taki, że korzystając z tego wskaźnika CPI w długim okresie, no możemy zobaczyć taką realną zmianę majątku. Ale z kolei po stronie przeciw, jeżeli nie liczymy tego w długim okresie, tylko dla jednego roku, no to mamy problem, bo nie wiemy, w którym miesiącu nastąpiły zmiany. Czyli my zakładamy, że właściwie wszystkie zmiany nastąpiły na koniec roku, a przecież to nieprawda, więc wprowadzamy sobie kolejne źródło błędu. W praktyce dla skali jednorocznej no nie będziemy używać wskaźnika CPI do zmiany tego typu, do korekty tego typu wskaźników. Raczej wtedy musimy niestety przeprowadzić głębszą analizę tego, co w przedsiębiorstwie się wydarzyło, biorąc pod uwagę tego, jaka jest struktura kosztów, przychodów i jak zmieniły się ceny. Przedsiębiorstwa zazwyczaj w takich warunkach będą takie informacje podawały, żeby pomóc na przykład inwestorom zrozumieć zmiany ich wyników. To tyle. Życzę Wam powodzenia w przygotowaniach do olimpiady.